Heja, cześć, witajcie w czwartym odcinku Stellaris na modzie na Star Treka, w którym gram Imperium Klingońskim. W poprzednim odcinku udało mi się zapanować nad tą gospodarką. Dzisiaj postaram się jeszcze bardziej poprawić, żeby już naprawdę było nieźle i będziemy myśleli o jakiejś większej wojnie, na przykład z Husnokami. Pytanie, czy ja mam na nich roszczenia? Nie, nie mam ich w ogóle. Tutaj też jest troszeczkę państw, które mógłbym popodbijać w tym czasie. Co też mogłoby nie być najgorszą opcją. Bo się zastanawiam, kogo zaatakować, bo być może jeżeli zaatakuję nie to państwo, które trzeba, to reszta z moich sąsiadów dołączy do federacji i wtedy już nikogo nie będę mógł podbijać. No właśnie, zobaczcie, tutaj się zaczyna integracja już. Federacja będzie się robiła coraz większa i większa. I to jest niesamowicie niebezpieczne, bo już w tym momencie mają tych planet zapewne ze 30 albo 40. Niestety nie ma tutaj żadnej społeczności gwiezdnej, więc nie mogę zobaczyć, jaką mają siłę dyplomatyczną. Wiem na pewno, że moi sąsiedzi z północy są słabsi militarystycznie, pomimo że są państwem militarystycznym, więc no trochę niezbyt duży sukces dla nich. Natomiast Sona są silniejsi. Mają 3800, 1600 z floty, a ja mam 900 z floty, czyli oni muszą mieć flotę coś wielkości 60 tysięcy. Natomiast jak tam z Husnokami? Nie mamy pojęcia niestety, ile mają z floty, ale to da się łatwo policzyć. Coś koło chyba 2000? O kurwa. Nie no, 2000? Z floty? Nadajmy też jednemu z nowych rodów ziemię. Dobra, fantastycznie. Wszystkie mają teraz przynajmniej 48% opinii o mnie, czyli jest dobrze. W ogóle tych rodów jest mnóstwo. Mówiłem, że w poprzednim odcinku było chyba 8 albo coś takiego, teraz jest już 11. Dalej czekam, aż te tutaj populacje się zdemotują, a to niestety bardzo długo zajmuje. Ojej, mamy problemy. 3 populacje straciłem na Nausiki z powodu tego, że jest tu centrum handlu narkotykami. Co z tego, że crime jest wielkości 3%? No ja nie mogę, ale Turbo Genetics, 3 populacje na takim coś stracić to jest przypał totalny.
Technology secured.
Przez to, że mamy teraz populację wielkości 400, to ta populacja rośnie 2 razy wolniej już w tym momencie. Handlowa Unia Orionów zakłada nowe te filie handlowe na naszych planetach, co akurat nie jest chyba niczym złym.
Special project complete.
Na razie nic tu z tego co widzę nie budowali, ale to chyba dlatego, że nie ulepszyłem stolic na tych planetach i przez to oni nie za bardzo są w stanie w ogóle cokolwiek budować, no ale co tam. Mamy pierwszy relikt, który coś daje. Możemy użyć kryształu czasu.
Póki co nie będę tego robił, to brzmi niebezpiecznie. A nie, dobra, flotę mają taką samą jak ja. Z floty mają 1000. A ja tu policzyłem 2300. Chyba coś się pomyliłem lekko. Ta, mają troszeczkę większą flotę niż ja, ale za to mam zapas stopów, więc jakbym chciał, to mógłbym dobudować jeszcze sporo stateczków nowych. Powinienem był w ogóle... Tak, jestem w stanie ulepszyć w ogóle te floty, więc jeszcze będą potężniejsze. Natomiast wpakowałem, jak widzicie, mnóstwo stopów w trzecią flotę, która zostaje gdzieś tutaj budowana. Właśnie, co tam z terraformacją? A, pustych planet nie możemy terraformować. A tą pełną radiacji możemy? Nie możemy. 15%, kurde, możliwości kolonizacji. Dodatkowo podbijanie nowych planet byłoby bardzo przydatne, gdyż w tym modzie jestem w stanie zbudować jedynie jeden budynek naukowy na planetę. Więc jak już taki postawię na każdej planecie, to już za bardzo w technologię inwestować nie mogę. Co prawda w tym momencie za bardzo mi się to nie opłaca, gdyż stankuję to resztę ekonomii. Zdobyliśmy jakieś chyba informacje na temat Kabalu Suliban.
The future is our birthright.
I będziemy próbowali robić to jeszcze raz, gdyż jak widzicie dalej duża część ich państwa jest niewidoczna. Aha! Zjednoczona Federacja Planet jest niebieska. Nie wiem, czy mi się wydawało, że ona szara była, czy może w poprzednich odcinkach rzeczywiście była szara. Co jest lekko dziwne. Teraz powinniśmy być silniejsi troszeczkę we flocie. Oni wbili 1200, a ja wbiłem 1500 z floty, więc jesteśmy teraz potężniejsi niż wschodni nasi tutaj sąsiedzi. I myślę, że będziemy się z nimi bili. Aha, czyli jeśli bym chciał neutronium produkować, to musiałbym mieć więcej energii. To jest moje ulubione. Chcesz produkować więcej żarcia? No to musisz produkować syf, który produkujesz z żarcia. No co za bezsens. Czyli żeby mieć więcej żarcia, muszę mieć więcej żarcia. Logiczne przecież, co nie? No ale co tam? Teraz energii tracimy z powodu tego, że nasza flota jest dosyć droga w utrzymaniu. Widzę, że dilithium jeszcze nie sprzedaję, ale dilithium jest dosyć tanie, więc lepiej je chyba sprzedawać tak na raz. Ewentualnie mogę zacząć sprzedawać 25 tych suppliesów, bo ich mamy sporo.
Żarcie już prawie wyszło na plus tak naturalnie. Tyle, że rozkazałem im produkować, jak widzicie, ten zielony gaz, którego produkujemy obecnie 3 miesięcznie. Dzięki czemu mogę znaleźć planetę, na której produkujemy najwięcej żarcia. Na tamtej było 51. O tutaj. Dzięki temu jestem w stanie ulepszyć taki budynek jeden. To zajmie jeden gaz. I wybudować dwa dystrykty, które zwiększą produkcję żarcia o 14%. I za 3 gazy powinniśmy zacząć produkować sporo więcej żarcia tutaj, na tej planecie. Więc przynajmniej produkcję tego żarcia zaczniemy tak snowballować, produkując żarcia dużo więcej, zielone gazy i z tego jeszcze bardziej zwiększać produkcję tych żarcia i później będziemy mogli się skupić na czym innym. Więc skoro oni mają lepszą technologię i bardzo podobną ekonomię i 20 planet, kiedy my mamy 18, no to nie mogę im pozwolić na dalsze egzystowanie, bo będą się od nas niestety oddalali. Powinni nas prześcignąć, o ile nie są głupi, a raczej nie są. Więc będę chciał ich bardzo szybko tutaj zaatakować. Mam mnóstwo roszczeń porobionych, ale to dlatego, że mam bardzo dużo wpływów, a te wpływy są tu bardzo tanie. Kurde, jakby było miło, gdyby na modzie na Star Warsy też wpływy i roszczenia były takie tanie. Więc dobra, mamy coś koło 60 tysięcy floty, troszeczkę więcej nawet. Ci goście dalej są potężniejsi i to prawie 2 razy potężniejsi, o kurde. Ale tak, jak wypowiemy im wojnę, to nikt im nie pomoże. Więc wypowiedzmy im zwykłą wojnę roszczenia, bo to zmniejsza ilość zagrożenia, które tworzymy, podbijając systemy.
We have declared war to safeguard our interests.
Wypowiadamy wojnę i natychmiast lecimy tutaj jak najszybciej, żeby nie mieli czasu zaatakować moich systemów, bo chciałbym walczyć na ich terenach. Jak floty będziemy trzymali razem, to nas nie powstrzymają. Nie mam pojęcia, gdzie są ich floty.
Technology security.
Ale w sumie jedną flotę... A nie, dobra, nie będę wysyłał żadnych flot na zajmowanie systemów, bo jak widzicie, moi wasale się tym zajmą. Te wszystkie rody klingońskie od czegoś muszą w końcu być, do czegoś mają być przydatni. Tutaj też nie ma ich floty.
Attacking enemy assets.
Niestety zasięg sensorów mamy mały, więc nie będę widział, czy ich flota jest gdzieś tutaj w pobliżu, czy nie. Póki mamy wszystkie floty razem, no to oni nie są w stanie nawet wszystkimi ich flotami mi zagrozić.
Chyba że wrzucę jedną flotę wcześniej, a resztę później. Co może być głupim błędem. Czemu te dwie floty się tu zatrzymały i nie leciały dalej, to nie wiem, bo rozkazałem im wszystkim razem się ruszyć. Więc to logiczne. Że się podzieliły, no przecież.
Presence exposed.
Okej, mamy tutaj flotę. Tak jak myślałem, oni będą mnie atakowali, nie będą chcieli kontrolować mojej floty, więc tam wyślimy jedną flotę, bo jedna wystarczy. A 30... nie. Wyślijmy 14 tysięcy, a resztę wyślijmy dalej do atakowania. Żeby se nie myśleli, że mogą na moje terytoria bez żadnych konsekwencji wlatywać tak po prostu. Oho, pojawiła się następna flota, czyli jednak trzeba drugą flotę też tu wysłać. Ich stacja jest chyba dosyć silna. Ale 25 tysięcy powinno sobie poradzić. Okej. Ta flota wyleci im tu prosto na twarz. Zobaczymy, czy wygramy. Powinniśmy być zwycięzcy w tej bitwie. Ich posiłki nawet nie przyjdą tutaj, tylko oleją tą flotę i zostaną zniszczeni przez to.
Situation log updated.
Brawo, geniusze. No to gońmy ich. Musimy ich tą flotę złapać. Natychmiast reinforcujemy. A nie! No shipyard available to... Co? No nieważne. Tutaj nie ma żadnej floty. Ich stacja ma 10 tysięcy, ja mam 25 tysięcy we flocie, więc to będzie wygrane.
Spaceport up.
Te 13 tysięcy musi natychmiast ganiać za tą flotą, bo ona będzie próbowała uciekać ciągle.
Production capacity
Ta wojna już jest jedną z trudniejszych. To jest wojna, którą byłbym w stanie przegrać, gdyby sztuczna inteligencja była jakaś wyjątkowo mądra. Ale nie jest, więc raczej mi się uda wygrać. Zobaczmy, tutaj mamy srebrnych bezrobotnych wszędzie, czyli z tym nic nie mogę zrobić. Nie wiem, czemu się ciągle pojawia więcej srebrnych i złotych bezrobotnych, kiedy ja nie niszczę im już budynków ani nic. Dobra, tą flotę trzeba złapać, ale to się uda z łatwością, a tutaj jest nawet następna flota. Więc tak, najpierw złapcie tą flotę,
Technology secured.
a dopiero później zajmiemy się tą następną. Tutaj zajmiemy sobie jeden system, czyli rzeczywiście pojedynczymi flotami lepiej walczyć na wszystkich frontach, na których się da. Oho, tu leci następna flota idiotów. Wpadną znowu na mnie. Oni chyba też nie widzą, gdzie moje floty są, tak by the way. Coś mi się wydaje. Ciekawe, ile ta gonitwa będzie trwała. Zmarł mi generał. Czyżby na tej planecie było miliard armii? Tak, na tej planecie było miliard armii. Uwielbiam spam armiami, moje ulubione. Będę musiał nakupywać od luja minerałów, żeby samemu narobić spam armiami.
Którego nie cierpię, ale co tam? Co zrobić? Kiedy przeciwnik też tak robi. Będę musiał bombardować te planety, ale to marnuje czas mojej floty. Dobra, teraz tutaj lecimy, bo tu jest ich flota, którą trzeba złapać. Pojawiła się tu flota, znaczy to jest armia. Złapcie ją tak czy siak. Oni są głupi i nie zauważyli w ogóle, że tu moja flota jest w tym systemie. Czy uda mi się ich złapać w tym systemie? Jestem już naprawdę blisko. Nie, nie uda się. Oczywiście, że nie. Tutaj powinno się za to udać. A nie, jednak ruszyli się. Tutaj muszą mieć... Tak, z tej stacji najwyraźniej floty przelatują. Ja postaram się tędy przelecieć. I później do tamtej stacji tą flotą. Okej, tutaj wpadłem na ich 11-tysięczną flotą, moją 15-tysięczną flotą. Więc zawalczmy, lecą prosto na mnie. Powinienem być w stanie to wygrać. I rzeczywiście udaje się. Przy okazji stare statki starego designu z mojej floty są usuwane, kiedy są niszczone, a mogę dobudować sobie wtedy nowe. Więc tak, z mojej floty zostało z 1500 1200, a z jego floty z 1200 zostało 880, czyli on musi mieć większe zapasy tych stopów. Tutaj próbuję odbić stację 4000 flotą versus 9000 stację. Pytanie, czy się uda. A, posiłki przylatują. Ale tak, nawet jeżeli nie będzie to totalne zwycięstwo, to przynajmniej sporo systemów zyskam. I chciałbym przynajmniej ich stolicę podbić i przynajmniej jedną planetę. Tutaj planeta nawet nie ma stacji obronnej, więc jest łatwym celem. Dobra, jak się trzyma ta flota? Dalej ma 20 tysięcy. Tutaj pokonaliśmy ze 3 ich floty. Więc poczekajmy aż... Czekaj, nie mogę wyleczyć tej floty przy tej stacji. Naprawdę? Ale ta flota jest już niemalże wyleczona. A nie, dobra, leczy się, co za bzdura. Gra mówi, że nie można, ale jednak można. No właśnie, oni lubią te floty przesyłać wszędzie, gdzie się tylko da. Więc muszę ganiać za nimi znowu. O, dobra, tutaj leci flota, więc nie będziemy tej floty zabierać z tego systemu. Tylko ich rozwalimy. Ta flota niech bombarduje ich stolicę. Dzięki czemu będziemy mieli mniej armii do pokonania tam. Okej, udało się wpaść na ich flotę. Niestety jest dosyć spora, więc może mi się nie udać jej pokonać. Oj, chyba to przegram.
Na razie idzie idealnie porówno i niby oni już są prawie rozwaleni.
Enemy presence exposed.
O panie, ale to były giga straty.
Enemy presence exposed.
Ta flota jest teraz bezużyteczna totalnie.
Tech.
Wyślimy teraz wszystkie armie w prostej linii do ich stolicy. Tutaj są jakieś floty, które przydałoby się przechwycić, bo one będą próbowały się prześlizgnąć. Jedną się uda złapać, ale czy drugą? Chyba też. Ta, udało się ją również zniszczyć. I tu leci następna flota. Miejmy nadzieję, że nie jest jakoś specjalnie duża. Nie, to jest 4000. Tutaj natomiast jest 14 000. Jest pierwsza taka groźna flota naprawdę. Ups, wysłałem tą flotę do tego systemu przypadkowo. To wiecie co? Wyślijmy też tą większą. Bo tutaj jest dosyć potężna stacja. Ta flota może zostać zniszczona, a nie tego chciałem. W sumie to poradzą sobie z tą stacją. Ale niestety otrzymają sporo strat, których nie chciałem.
Situation room updated.
Ta, bo miałem dosłać tą flotę tutaj, bo tutaj leci 14-tysięczna flota, której nie uda mi się zablokować.
Enemy presence exposed.
Ale widzę, że moi sojusznicy tutaj zaczęli atakować, więc być może tą flotę na tyle osłabią. Nie, nic jej prawie nie zrobią. Więc was muszę cofnąć. Tą mini flotę rozwalimy. Natomiast wyślemy 20-tysięczną flotę tutaj. Ale tą drogą. Czyli tak, tutaj przyszli odbijać swoje systemy, ale ja im wyślę tam 22-tysięczną flotę, której już nie powstrzymają. O, cofnęli się, ale to niedobrze, bo mogą lecieć tutaj, a tutaj mam tylko 5-tysięczną i 3... A nie, dobra, 5000 i 13 000 łącznie wystarczą, żeby ich powstrzymać. Kanopus może też się uda w tej wojnie podbić, byłoby miło. Ale może być ciężko.
Enemy presence exposed.
A nie, jednak postanowili zaatakować tutaj. Ta, bo tutaj tak naprawdę tych hiperlin, tych frontów to jest ze 20. Bronienie ich wszystkich naraz jest niemożliwe. To nie jest wojna pozycyjna, to nie jest nawet blitzkrieg, to jest wojna w jebanym labiryncie. No dosłownie, to jest jak bieganie za Scooby-Doo, kurde, w labiryncie. <laughs> Co za bzdura totalna. Ten system walki mi się to <laughs> bardzo nie podoba. Star Warsowy był lepszy, tam jak były hiperlinie, to się dało w ogóle jakoś sensownie to robić, a tutaj ganianie za tymi flotami, myślenie, ej, może bym ich złapał. A oni już są kilometr dalej.
Dobra, przechwycimy ich. Uda się, uda się, tak, udało się ich przechwycić. Mamy dwie floty, powinniśmy ich rozwalić.
Enemy presence exposed.
Ta, udało się. Tutaj leci 4000, więc musimy się cofnąć. Miało być szarża na Kanopusa, ale będę musiał się pewnie 5 razy podczas tego cofać. On ma pewnie mega produkcję stopów, dalej ma 800 floty, a ja mam 1260, czyli troszeczkę odbudowałem flotę w ten czas. Honestly, rzeczywiście mógłbym troszeczkę więcej zacząć teraz stopów produkować, gdyż mam wystarczająco energii i minerałów. Skoro są na plusie, znaczy, że mogę produkować stopy. Czyli tak, powinienem być w stanie podbić już ich stolicę. Nie, tutaj na 100% nie ma żadnych tych armii. Ta planeta została totalnie zbombardowana, wspaniale.
Enemy presence exposed.
O, widzę, że pojawiło się miliard nowych flot wszędzie, gdzie się da. Trzeba ten system zająć, bo z niego przylatują frajerzy. Tutaj mamy 13-tysięczną flotę, łapcie ją szybko. Pokonamy ją z pewnością. Tak, tutaj jest niewielka flota, która dopiero co się pozbierała po byciu pokonanym. Ale ważniejsze jest, że no, mają tutaj stację, która im te stateczki odbudowuje. Teraz ta flota pokonała 13-tysięczną flotę bez żadnych prawie strat. Musimy tutaj armię uratować, bo niestety wdała się w bitwę z jednym statkiem przeciwnika, no naprawdę. Teraz tak, będziemy mogli tą planetę podbić. Też jest zbombardowana totalnie. Tutaj łapcie tą flotę, zanim ucieknie. Dobra, jest. Te floty prawie nie zostały zranione, więc niech kontynuują atak tutaj. Kolejna, gdyż to jest kolejna stacja, która może wysyłać te floty tutaj, tu i tu i wszędzie. Armię udało się uratować, co najlepsze. Więc możemy od razu na Kanopusa zaatakować. A nie, zobaczcie, co to jest. 6 statków tutaj ma przylecieć, których jeszcze nie widzę. Ale już niedługo powinny się tutaj pojawić czerwone nadlatujące statki. O, pojawiła się flota, ale nie z tej strony. Jak tam atak na stację? A tu jest 11 tysięcy floty. Aha, jedna z moich flot wleciała tu znacznie za szybko i zostanie rozwalona, nie fajnie. A tutaj rozwalimy ich flotę kolejny raz. To musiała być ta 13-tysięczna wcześniej. Zobaczmy statystyki tej wojny. Straciliśmy 93 statki i zniszczyliśmy 77. No właśnie, ich statki są często większe i bardziej zaawansowane technologicznie, ale za to ja jestem w stanie tych statków więcej produkować. Więc ostatecznie wychodzi, że wygrywam. Dobra, podbiliśmy tą stację, teraz podbijmy ten system, żeby już był tam.
Flotę wysyłamy dalej. A co my tu mamy? A to też jest jakaś mini flota, która się powinna o tą stację rozbić. Tak, bo stacja ma 9000. Więc nie ma szansy, że ją podbiją. Tutaj jest jakaś pozostałość floty. Więc zbombardujmy Arrakis. Tak, tutaj jest 1000 garnizonu. Więc będziemy ich bombardowali i to ostro.
Planetary invasion.
Zdobywamy tutaj planety. Ten system straciliśmy, ale to tylko chwilowo. Husnokowie weszli w pakt o nieagresji z Suliban Kabalem, który na szczęście jest dosyć słaby, więc nawet jak się połączą w sojuszu, to mnie nie pokonają.
Go ahead. Maybe you can do something.
Teraz, gdy już Husnokowie ze mną przegrywają, to raczej tego nie odwrócą. Właśnie dlatego nie można dawać im oddychać i się rozwijać, bo tak to by byli znacznie potężniejsi. Ja sobie porobię więcej roszczeń, bo mam za dużo wpływów i trzeba je na coś wydać.
Planetary invasion commenced.
Inaczej się marnują. Tutaj chciałbym też planetę podbić, ale niestety tu jest 1000 garnizonu, więc trzeba ją bombardować ostro. Na tej planecie garnizonu jest już bardzo niewiele, a mamy 800 armii. Więc przygotujmy armię na atak na Bral. Teraz, kiedy ich floty zostały chyba bardzo potężnie osłabione, tak, do 200 już tylko, gdyż zajęliśmy dużą część z ich lepszych stacji, tylko dwie zostały tutaj. Takie potężniejsze. Właściwie to trzy z tego co widzę. Tutaj mamy już dwie floty, możemy wysłać je na tą stację. Ta, po tym jak pozdobywaliśmy sporą część ich stacji, to nie mogą aż tak szybko odbudowywać flot, to po pierwsze. Po drugie zajęliśmy część ich planet, dzięki czemu mają teraz znacznie mniejsze wpływy w stopach. Bo ta planeta, zobaczcie, produkuje 50, prawie 60 energii, 70 minerałów, sporo technologii, 22 stopy, 17 suppliesów, 14 dilithium. To będzie wartościowa zdobycz. Co prawda, jak ja to zdobędę, będzie troszeczkę mniej produkowała, ale bez przesady. Jak tam ta planeta? Dalej 300 garnizonu, kurde. Potężny mają ten garnizon. Aha, moje armie wdały się w bitwę z flotą, którą inne floty wszystkie olewają. Super. Dobra, możemy już lądować. Ta, zostało już tyle garnizonu, że spokojnie można tą planetę zdobyć. Jak tylko ją zdobędziemy, to Kończymy tą wojnę, ten system mnie i tak nie obchodzi, więc można go olać. Teraz przydałoby się odbudować floty, bo jestem dosyć łatwym łupem dla wszystkich z zewnątrz. Dobra. I zdobędziemy 7 planet i 14 systemów. No, taką wojnę to ja rozumiem. No i fantastycznie. O, zapomniałem o Rigel. No, okej. Ale tak, mamy sporo nowych systemów i stacji, z których części trzeba się pozbyć. Ale tak, jeden shipyard na pewno tu będziemy chcieli mieć. I dwa naval depoty. Sona Command gwarantuje niepodległość Suliban Kabalu, ok. Brakuje nam teraz Brisen Nitrite'ów i Deuterium. Tutaj jest używany jeden Brisen Nitrite, ok. I 0 Deuterium. Tutaj jest 7 Deuterium używane. Tutaj 12 Deuterium. I razem to jest 19 i to w sumie wszystko. Dobra. Jak widzicie, nasza gospodarka wcale aż tak dużo nawet nie utraciła po tym podboju, co jest fajne. Możemy stworzyć nowy sektor tutaj. Mieliśmy też wybory, tym razem mamy kanclerza Malca. Produkcję kolonii i zmniejsza koszt zakładania kolonii, których nie będziemy teraz zakładać, no bo nie ma wolnych planet już w pobliżu. Zwiększa też szczęście i zmniejsza koszt dystryktów, co jest akurat fajne. I zwiększa i przyspiesza prędkość zdobywania doświadczenia przez liderów, co jest również bezużyteczne.
Vessels upgraded.
Czy raczej nie jest bezużyteczne, ale jest bardzo, bardzo, bardzo mało wartościowe. Ale co tam, nasze główne zasoby troszeczkę spadły, jak widzicie, ale taki podbój najbardziej poprawia nam zyski w po pierwsze stopach, a po drugie w technologii, której produkujemy teraz już ponad 1100, a produkowaliśmy coś koło 700 czy 800 na początku tej wojny, więc to akurat się przydało. Oho, co to do cholery jest? Gdzie żeśmy to znaleźli? To latająca trąba. W ogóle grałem już tego moda, więc widziałem ją już wcześniej, ale nie mam zielonego pojęcia, co to w ogóle jest. Został stworzony z neutronium, więc jest niesamowicie potężny. I nie odpowiada też na komunikację. Co to kurde jest?
I gdzie to jest? W MHR. O kurwa. Interesujące. Mamy pierwszy kontakt z tym czymś, więc spróbujmy się z tym skontaktować. Nie wiem, zbadać to. Cokolwiek z tego wyjdzie. Aha, okazuje się, że to coś zeżarło część planety. Więc zostało nazwane pożeraczem planet. To chyba był wcześniej gazowy gigant, ale nie jestem pewien. I została mu zeżarta cała powłoka, ale z tego co widzę, fantastycznie, ten event odpalił się jeszcze raz. A, czyli pierwszy kontakt z tym czymś będzie się pojawiał każdego miesiąca praktycznie. No może nie miesiąca, ale co jakiś czas. Więc badanie tego jest bez sensu, bo do niczego nie dojdziemy. Dobrze wiedzieć. Mamy też wojnę gangów na MEPA 4. A rzeczywiście tutaj jest bardzo duża ilość przestępczości. Zapomniałem też tu stacji policjantów zbudować. Zapomniałem tutaj policyjnego systemu zbudować. Dobra, z tego co widzę, ta planeta została pęknięta w tym momencie. W tym momencie to coś się ruszyło. Na szczęście porusza się niesamowicie powoli. No mam nadzieję, że nie trzeba zrobić tego pierwszego kontaktu, żeby to zbadać, bo jeśli tak, to jest to niemożliwe, bo pierwszy kontakt refreshuje się co 2 miesiące, czy tam 3 i po prostu nie idzie dalej wcale. No ale co tam, to zbadamy to w następnym odcinku, bo ten już myślę, że jest wystarczająco długi. Mam nadzieję, że wam się podobało i cześć!